Cześć, na sesji drugiej pogłębimy jeszcze fundamenty, dlaczego jest bardzo ważne to, żeby żyć świadomie, żeby żyć odpowiedzialnie, dojrzale, bo osoby o wysokiej, rozwiniętej osobowości żyją bardzo świadomie. Życie świadome to jest życie aktywne, niebierne. Jeżeli mam własne cele, wartości, mam wizję, mam pomysł dla siebie, wiem, co jest dla mnie ważne, to aktywnie chcę realizować swoje zamiary, wartości i, i swoje plany dzień po dniu z wielką przyjemnością. Życie faktami, a nie urojeniami czy pobożnymi życzeniami. No to też jest życie świadome. Świadome życie to znaczy, że widzę świat takim, jakim on jest. Widzę prawdę, widzę, yy, widzę dojrzale, nie daję się wciągnąć w jakieś przekrzywianie rzeczywistości, nie daję na, na siebie wpływać bez sprawdzania źródeł. Mam pewien swój rozum, swój system sprawdzania, na przykład wiedzy, swój system sprawdzania wszystkiego, co mnie w życiu otacza. To jest życie świadome. Oczywiście konfrontowanie, a nie zamiatanie pod dywan. Jeżeli coś jest, to staję, wyjaśniam, wyjaśniam to, a nie udaję, że czegoś nie ma. Uświadamianie sobie własnych wartości oraz ich źródeł, nie przyjmowanie bezkrytycznie od innych ludzi systemów wierzeń, systemów światopoglądowych. Mam prawo zbadać swoje źródła, mam prawo poznać dogłębnie jedną stronę medalu, drugą stronę medalu i wyciągnąć swoje własne wnioski. Tak sprawdzać na przykład informacje w kilku źródłach, nie tylko w jednym i wyrobić sobie własne zdanie. To jest uświadamianie sobie własnych wartości, czyli stworzenie sobie norm, kryteriów, ocen własnej osoby. Oczywiście realizacja i wyznaczanie własnych zadań, celów, priorytetów, a nie innych ludzi, rodziców, nie wiem, oczekiwań innych ludzi. Dojrzała osobowość to jest osobowość, która realizuje swoje własne cele osobiste, zawodowe, rodzinne czy w jakichkolwiek innych płaszczyznach. Otwartość na informację zwrotną. Przyjmuję feedback, dzięki temu mogę dokonywać korekt i poprawiać błędy. Oczywiście feedback, czyli informacja zwrotna, to jest świadomość, to jest przyjmowanie od innych ludzi, którzy są ekspertami na przykład w danej dziedzinie. Czyli nie to, że pierwsza lepsza osoba ci coś na Facebooku napisze i ty już to wprowadzasz korektę, tylko to jest, masz jakieś źródło mentorów czy ekspertów i jeżeli dana osoba mówi ci swój punkt widzenia, który być może nie jest zgodny jakby z twoimi założeniami, warto rozpatrzeć, warto przyjąć feedback i wyciągnąć, przeanalizować powtórnie daną rzecz.
Oczywiście porównanie świata zewnętrznego i wewnętrznego. Życie świadome to jest zagłębianie się w siebie, w swój system wartości, poznawanie siebie, odkrywanie siebie. Dlatego zapraszam Cię do systemu Orsa. Jeżeli jeszcze nie badałeś swojej osobowości, koniecznie bardzo fajny system, który czarno na białym Ci zrobi, yy, po-, pozwoli Ci odkryć swoje zasoby, obszary do rozwoju. Czyli poznawanie wewnętrzne, odkrywanie siebie jest bardzo ważnym czynnikiem życia świadomego. Te programy, które ja tworzę, pro-, świ-, projektowanie świadomej przyszłości także jest takim programem, ale także poznawanie świata zewnętrznego, czyli, yy, czyli otwartość na inny punkt widzenia, na inne światopoglądy i po prostu zagłębienie się, yy, w, jakby w, w inny, w inne wartości drugiego człowieka, wejście w inną skórę, w taką empatię, która pozwala po prostu zrozumieć, dlaczego ten człowiek zachowuje tak, jak się zachowuje, czy myśli tak, jak myśli. Warto dokonać wyboru, aby w jaki sposób chcemy żyć świadomie. Tak? W jak, w jaki chcemy żyć świadomie. Dlatego, że co to znaczy dla ciebie żyć świadomie? Jest to bardzo ważne. Co to znaczy w, jakiś, w jakimś takim sensie yy, świadomość dotycząca i mojej osoby, czyli naszej, na, naszego ja i, i świata, i przyrody, i miejsca, w którym jesteśmy, i różnych naszych wierzeń, niewierzeń, i różnych obszarów, ale warto dokonać wyboru. I ten, ciężko jest nam czasami samemu dokonać takiego wyboru, dlatego ten program ci jakby prowadzi, daj się prowadzić, bo to jest bardzo ważne. Drugim elementem, możemy żyć jako pasażerowie życia lub jako kierowcy. Czyli drugim elementem, który tutaj można stwierdzić, to jest, możemy żyć jako pasażerowie życia, czyli biernie siedzieć i żeby ktoś za nas decydował, ile zarabiamy, kim jesteśmy, gdzie jeździmy na wakacje, ktoś za nas decydował w zasadzie, co, co, co oddajemy nasze życie w cudze ręce, ale możemy zdecydować, że to my chcemy być kierowcami. Ja zawsze działam od wielu, wielu lat na rzecz działania kierowców, czyli na rzecz działania bycia kierowcą, może tak, żeby przesiąść się z miejsca pasażera na miejsce kierowcy i wziąć byka za rogi, jak to się mówi, wziąć stery w swoje ręce, bo wtedy to jest życie świadome. Ono jest mniej udane, bardziej, ale wiem, że jest moje, mam wybory, mam, daję sobie prawo dokonania wyboru, daję sobie prawo dokonania drogi zawodowej czy osobistej i to jest moje życie i mam do tego prawo, nie muszę się nikomu tłumaczyć. To jest ta sztuka osiągania. Oczywiście twój mózg został stworzony, żebyś przeżył, nie abyś odnosił sukcesy. I dlatego jest konieczne często przeprogramowanie umysłu albo zakodowanie się na sukces. Też mamy takie programy szkoleniowe, ponieważ umysł w większości działa tak, żeby przetrwać. I to jest klucz. I jeżeli zaprogramujemy się, na przykład będziemy odkrywać własne przeznaczenie, własne powołanie, odkrywać nasze wartości, to nie tylko przeżyjemy jako jednostka, nie będziemy zajmować się tylko naszą egzystencją, ale będziemy kwitnąć, rozwijać się i to jest, myślę, że bardzo dojrzała osobowość, taka, która się po prostu rozwija. Kolejnym elementem, świadome życie jest podstawą poczucia wartości i spełnienia. Jeżeli masz wybrane obszary życia ważne dla ciebie, masz obrane, wybrane wiele elementów, które, których będziesz chronił, bronił, które są dla ciebie ważne, to masz dużą, większą szansę na pewność siebie, na wiarę w siebie, na bycie szczęśliwym, spełnionym, pozytywnym człowiekiem, ponieważ idziesz swoją drogą, idziesz swoją ścieżką życia. Świadome życie daje odporność psychiczną, bo nie jesteś pogubiony, nie masz depresji, bo wiesz, co masz robić. Wiesz, jak będzie wyglądał twój dzień, tydzień, półrocze czy rok. Jeżeli działasz zgodnie ze sztuką rozwoju osobistego, ma, masz pewną wizję dla siebie, to masz, jesteś odporniejszy psychicznie na pewne niepowodzenia, porażki, bo widzisz dalej niż ta porażka. Czyli ta porażka jest, ale to jest jakiś element na drodze do życia. Ty rozwijasz dane obszary życia i porażka cię nie zatrzyma, bo widzisz wizję końca tego, na przykład za trzy, pięć, piętnaście lat, czy jak ma twoje życie wyglądać. I wyglądać. Idziesz swoją ścieżką i wtedy wiesz dobrze, że tam są różne gałęzie, górki, dołki, to jest część twojego życia i jesteś odporniejsza, odporniejszy psychicznie, jeżeli masz świadomie zaprojektowane obszary, w których chcesz się rozwijać. Ustalenie kierunku drogi jest kluczowe dla świadomego życia, ważniejsze niż ruch. Czyli większość ludzi jest zajęta, nie ma czasu, robi jeden biznes, drugi, jedną pracę, drugą, ma dom, pracę, dzieciaki, pranie, gotowanie, sprzątanie, czyli są w ruchu, są zajęci, ale to nie znaczy, że ich kierunek jest dobry. To, że ktoś jest zajęty, nie znaczy, że do czegoś się przybliża. Ja to powtórzę. To, że ktoś dzisiaj nie ma czasu, to, że ktoś jest w pędzie, nie znaczy, że jego życie ma jakiś sens i, i że na końcu tego życia jest coś naprawdę takie, chociażby refleksja, że kurczę, żyłem maksymalnie, zostawiłem coś po sobie, wycisnąłem swoje zasoby jak cytrynę. Nie zawsze tak jest. Ustalenie drogi, kierunku, czy to są te wartości, to są te obszary ważne dla nas, jest ważniejsze niż sam ruch. Bo większość ludzi będziesz spotykała, czy spotykał bardzo zajętych, ale to nie znaczy, że to, co robią, ma dla nich sens. Czasami nienawidzą swojej pracy, robią antymisję, robią gwałt na swojej duszy yy, i, i to nie jest życie, chociaż są bardzo zajęci. Własnym życiem można żyć, przepraszam, własnym życiem można w dużym stopniu kierować i nie czuć się jak ofiara lub pasażer życia, tylko jak kierowca. To już mniej więcej tą metaforę mówiłem, że można kierować własnym życiem niektórymi obszarami, tylko trzeba do tego dorosnąć, pozwolić sobie na to i pozwolić się oderwać czasami od wizji, od pomysłu na siebie rodziców czy, czy otoczenia, tylko mieć odwagę odkryć własne powołanie, przeznaczenie i kroczyć tą drogą każdego dnia odważnie i z dumą.
Więc życie, po to zrobiłem ten program, żeby życie się zmieniło. Żeby zmieniło się, po pierwsze, będziesz aktywniejszy, tak? Będziesz bardziej zgodny i spokojny, bo jeżeli odkryjesz własną drogę, własne cele, będziesz miał większy spokój wewnętrzny. Będziesz aktywniejszy, czyli będziesz czuł, że chcesz coś robić i nie będziesz musiał tego robić, nie będzie presji i przymusu, tylko wybór, a to jest ta różnica. Będziesz robił swoje cele po tym programie, będziesz miał zaprogramowane największe ścieżki życia, poprawi ci się nastrój, bo będziesz na swojej drodze życia i będziesz czuł sens życia, a co jest bardzo, bardzo ważne, zmniejszy się emocjonalność, neurotyczność czy depresyjność. Będziesz sobą w najlepszej wersji, bo być może wejdziesz na własny flow. Jeżeli jeszcze odkryjesz to z systemem osobowości Orsa i połączysz to szkolenie z systemem Orsa, będziesz działał zgodnie z własną naturą na swojej drodze życia. Nie ma nic ważniejszego dla, dla rozwiniętego człowieka. Stworzysz swoją wymarzoną, idealną przyszłość. I nie chodzi tutaj o stan finansów, o Bóg wie jakie inne obszary. Idealną, bo będzie twoja osobista. Będziesz pewniejszy siebie i silniejszy, no bo wiesz, kim jesteś, dokąd zmierzasz. Będziesz lepiej zarządzał czasem, priorytetami, w ogóle się lepiej organizował, bo po prostu robisz coś, co cię pasjonuje i, i coś, co masz świadomie przemyślane. Będziesz wiedział, co robić, jak to robić lub jak tego szukać, bo masz przemyślane drogi y, obszaru i różne role życia, które pozwolą ci być lepszym i wyciągnąć, wyciągać z siebie maksimum zasobów i możliwości. Zrobisz plany oczywiście na życie, karierę, hobby, życie osobiste. To jest cały ten program właśnie taki jest. To jest program, który ma ci dać za zadanie postawić na nogi ciebie bardzo mocno i, i skoncentrować cię na, na tym, co, co masz, nad czym masz kontrolę, czyli nad codziennymi zadaniami, nad, nad sobą, nad wyborami, nad tym masz kontrolę. A żebyś oderwał się od przeszłości, żebyś nie tracił, nie przepalał tego czasu i tej energii na rzeczy nieproduktywne, no bo masz jedno życie, za chwilę nas na tym świecie nie będzie, w związku z tym warto się zmobilizować i zrobić wszystko to, co jest do zrobienia tutaj. Dlaczego warto to zrobić? Bo jeżeli nie uporządkujesz siebie, jeżeli nie odważysz się iść własną drogą i własną ścieżką, to świat dzisiaj walczy. Przede wszystkim walczy o twoją energię. Reklamy chcą, żebyś inwestował czas, różni liderzy, biznesy, przedsiębiorcy, szefowie, rodzina, dalsza, bliższa, chcą, żebyś się zajmował często ich sprawami, wspierał ich misje, ich jakieś projekty i będziesz przepalał tą energię, być może coś, co, co wcale cię nie satysfakcjonuje. Może chcesz być lubiany i nie umiesz odmawiać, bo nie chcesz nikogo zranić, ale tak naprawdę w środku będziesz czuł rozdarcie i będziesz czuł nieszczęście i smutek, bo czujesz, że nie idziesz swoją drogą. Masz jakieś marzenia, cele i jeżeli nie będziesz miał zaprojektowanej własnej drogi, to będziesz robił cudzą drogę. Więc musisz zdecydować, czy idziesz własną ścieżką, czy będziesz poplecznikiem czyimś, tak?
Świat dzisiaj walczy o twój czas. Stacje telewizyjne wal- walczą o czas antenowy, żebyś oglądał ich stacje, a ich filmy, czy wiadomości, czy seriale i portale internetowe. Walczą o twój czas, żebyś tam przeglądał. YouTuberzy walczą o twój czas. I Facebook z Instagramem, z Twitterem walczą o twój czas. Producenci, każdy dzisiaj walczy o twój czas. A czas to jest życie. Jeżeli marnotrawisz czas, marnujesz życie. I dlatego warto zatrzymać się na sekundę i warto czasami pozwolić sobie na nic nie robienie po to, żeby wejść na swoją ścieżkę i ten czas, który dany jest ci przeżyć na tej ziemi, no, realizować jak najbardziej na rzeczy, które są ważne dla ciebie. Oczywiście tysiące bytów walczy o twoją uwagę. O uwagę walczą portale internetowe, o uwagę walczą tysiące różnych obszarów, które, które, które chcą ludzi. I teraz, jeżeli nie masz własnej ścieżki, nie masz własnych celów, własnej wizji, nie, nie odkryłeś własnego powołania, przeznaczenia, nie, nie zastanawiałeś się, po co żyję, dlaczego żyję, dlaczego, co chcę osiągnąć, co jest dla mnie ważne, to będziesz uwagę swoją przepalał i koncentrował nie na swojej ścieżce życia, tylko na innych bytach, które chcą, żebyś tą uwagę i na nich skierował. Oczywiście już nie mówię o takiej rzeczy, że jak nie idziesz swoją ścieżką, to, to będziesz wspierał także i finansowo, nie tylko kontaktami, czasem zaangażowaniem, energią, ale i pieniędzmi często cudze byty, cudze, cudze projekty będziesz wydawał, będziesz konsumentem, a nie na przykład producentem, będziesz, będziesz wspierał i rozwijał inne podmioty kapitałowo, będziesz po prostu wydawał pieniądze, a nie na przykład, na przykład zarabiał pieniądze, jeżeli będziesz, będziesz taką akurat potrzebę miał. Cały świat walczy, o, przepraszam, coś mi się nacisnęło, cały świat będzie walczył o twoje zaangażowanie. Więc jeżeli nie będziesz miał własnej ścieżki, jeżeli nie zaprojektujesz świadomie swojej przyszłości, najważniejszych obszarów w życiu, czy to rodzina, przyjaciele, kariera, czy właśnie dbanie o zdrowie, czy twój rozwój, czy twoją, twoje, twoje, twoją edukację prywatną, samoedukację, tak? Czy, czy związek, czy, czy role życiowe, jak rodzic, czy małżonek, małżonka, czy, czy jako, nie wiem, jakiś zawód, czy przedsiębiorca, jak ktokolwiek, czy role społeczne, czy biznesowe, czy, czy prywatne, to świat będzie, jeżeli nie będzie skoncentrowany i skupiony na swojej drodze, to świat będzie tą energię z ciebie wysysał, wysysał do swoich projektów. Dlatego moją misją jest aktywować cię na swoją drogę życia i mimo iż nie każdy będzie na to gotowy, nie każdy jeszcze może nie dojrzał, że lepiej być cudzym, cudzą, podpiąć się pod coś i lepiej iść cudzą drogą, to też jest sposób na życie. Natomiast ważne, żeby to był świadomy wybór. Czyli żeby człowiek się nie czuł przymuszany, albo żeby mu zlikwidować myślenie, że nie ma innego wyboru, bo ja sobie tam nie poradzę, jestem nikim i lepiej przy mężu będę mu służyć grzecznie i tak dalej, będę cichą myszką, a on przynajmniej mnie utrzyma, będę miała co jeść i mam dach nad głową. To nie jest za dobre myślenie. Człowiek warto, żeby żył własnym życiem, żeby bardzo ważne jest to, żeby człowiek żył własnymi wartościami, żeby je odkrył i realizował, że aktywność życiowa jest kluczem. Ja Ci tego serdecznie życzę. Do zobaczenia na trzeciej sesji. Nie mogę się doczekać. Cześć, trzymaj się, Sławek.